Siemanko, ze mną dzisiaj jest Kuba i dzisiaj będziemy się właśnie przebierać w ciuchy. No i będziemy się przebierać w śnieg. No różne ciuchy. Challenge drugi oczywiście, więc idziemy się przebierać. Ja awatar. Na pewno muszą być śniegowe włosy. Trzeba oczywiście zdjąć oto rzeczy te takie, bo to jest przecież śnieg, więc musi mieć na sobie śnieg. Nie wiem, czy ja znajdę takie rzeczy szczerze, ale będzie trudno, mówię wam, bo przebieramy się za śnieg. Jakaś biała czapka, czy coś takiego? Nie, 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 nie. Dobra, to ja sobie stąd idę. Dobra. Szczerze to musimy wziąć... Na pewno tą twarz sobie zostawię. Jakieś maseczki. Maseczki chyba weźmiemy. Jakąś taką białą, żeby nie było widać, że mamy maseczka. Maseczka. Dobra, nie. Maseczki nie. Nie, może weźmiemy okularki takie. Nie. Nie wiem, to będzie trochę długi odcinek, tak jak tamten. Kuba, ty już się przebrałeś, czy nie?
Jeszcze nie, ale za niedługo tak.
Idealna twarz, oh my god. Ale nie patrz na moje, co nie? Nie będziesz patrzał.
Nie patrzę.
Okej. Zobaczymy sobie tu. No. O! Co? Co się stało, Kuba?
Nic.
Okej.
Złe.
I szczerze, to ja mega bardzo jestem ubrana na śniegowo.
Wziąłem.
Co nie? Na śniegowo jestem mega bardzo.
Ja jeszcze nie.
Ja jestem tak. Na śniegowo, dobra. Musimy wziąć... A nie. Musimy wziąć oczywiście bluzkę.
Dobra, ja już.
Ja jeszcze nie.
A bekowo wyglądam.
Okej. Widzowie się będą śmieli. Jeszcze nie ja. I nie możesz zmieniać swojej kreacji.
Wiem.
Chyba nie. Chyba nie taka.
Dobra, weźmiemy już tą. Jeszcze coś musimy zrobić. Musimy zmienić na coś skórę. Ale nie ma tutaj białego na serio? A nie, jest. Jest biały. Oh my god. Dobra, ja jeszcze nie, ja jeszcze nie, ja jeszcze nie. Ja muszę coś dorobić.
Dobra.
Ale ja, zobaczcie, jak ja mega śniegowo wyglądam. W ogóle. Ale ta sukienka nie pasuje. Szczerze to może tą. Tak, teraz jestem mega biała. Mój Boże. Tutaj będziemy mieli śnieg wokół. A nie, to jest czarny śnieg. A Kuba, a jak ty zrobiłeś ten śnieg?
Tam, gdzie są te skrzydła, ale chodzi o to, że tak wokół mnie.
O, dobra, już widzę, już wiem, gdzie są. Dobra, ja już.
Już?
Tak, ja już.
Dobra.
Gdzie ty?
Ja mam strażników.
O!
Ja.
No ja jestem mega biała, ci powiem.
Siema.
Ja jestem mega biała, co nie?
Je.
No ja chyba bardziej biała, no, niż Kuba, ale wy ocencie.
No. Wiem, moim zdaniem ty wygrałaś.
Wy ocencie. Dobra, to teraz będziemy się...
Teraz za kogo?
Teraz się przebieramy za... <laughs> Nie wiem. Za...
Renifera?
Tak, za renifera. Same świąteczne rzeczy, czyli za renifera. Dobra, renifer na pewno jest brązowy, więc musimy sobie zmienić skórę na brąz. Niestety już nie możemy być śniegiem. Na pewno sobie zobaczymy jakieś sanie, czy są gdzieś tutaj jakieś sanie. I piszcie, no piszcie, jakie są właśnie... Piszcie i piszcie, jakie są właśnie, no...
Sanie są.
Jakie chcecie.
Sanie są, ale one wtedy wchodzą w ciebie.
Okej, to gdzie one są?
Tam, gdzie jest ta opaska jakby.
Okej.
To tam koło pierniczkowych strażników.
Pierniczkowi strażnicy. Idź sobie, ty gościu. Tam, gdzie jest ta maseczka, tak?
To jest...
O ja.
Co?
Nie, tam gdzie jest ta bransoletka.
A, jak... A, ta. A co ty znalazłeś, Kuba, że tak się ucieszyłeś?
Nie, nie mogę ci powiedzieć, bo to jest coś, co będzie idealne.
O ja! O ja! <laughs> Tego nie przebijesz, Kuba!
Zaraz się okaże, że my dwoje to mamy.
<laughs> To u mnie to jest koło pierniczkowych strażników.
Na stówę takie.
A u ciebie?
No u mnie też.
Naprawdę?
Też.
Czy to jest renifer?
No. Tak.
Ja cię kręcę, to mamy to samo!
No, ja mam aż dwa renifery.
A jak ty co sobie zrobiłeś?
Tam, gdzie jest ta to tam chyba... Znaczy tam, co są te rzeczy na ramienia.
Te rzeczy na ramię... Nie wiem. Dobra. To ja już zakładam sobie... Nie przebijesz tego na stówę! Oh my god.
Ja już.
Ja jeszcze nie, więc musisz na mnie chwilę poczekać.
Dobra.
Może lepiej nie będę dać tej twarzy, bo będę miała dwa rogi. Albo nie, może nie będę dać tej twarzy takiej... O, tych uszu nie będę dawać. Wtedy będę miała na pewno... No, nie wjeżdżaj we mnie, gościuwo. Ja już.
Dobra.
Gdzie ty? Tam, gdzie zawsze?
Ja za tym siema.
Siema? A poczekaj! Zapomniałam zdjąć kota, kurde!
Kota?
Tak, zapomniałam zdjąć...
A wiesz, że jest też taki reniferek na ramieniu?
Ale jaki? Naprawdę?
No, widzisz?
Poczekaj chwilę. Bo muszę...
On jest taki słodziutki, lepiej sobie go zobacz.
Dobra. Gdzie on jest?
On ma takie słodkie. On jest taki słodki, że on...
Nie wiem, ja nie mam. A gdzie on jest?
Tam, gdzie są te...
Skrzydła, tak?
Nie, tam, gdzie są te różne rzeczy, co... Te jakby... Te pingwinki, pszczółki różne, nobek mały, co one są na naszych ramieniach.
Nie wiem, gdzie to. Nie wiem, gdzie to. Nie wiem, gdzie to.
I nie wiem, gdzie jest ten...
Tam co jest? Tam,
Nie wiem, gdzie to, no Kuba! Zaraz będziemy musieli kończyć.
no tam gdzie pod skrzydłami.
A, to. O, słodziak. Faktycznie.
No.
Mały nubek. Teraz musimy się przebrać za choinkę.
Za choinkę?
Tak. To lecimy. Przebieramy się. A nie, bo ja cię widzę, Kuba, odsuń się.
Dobra, za wielką choinką się schowam. Zmienię tutaj za
Na pewno włosy musimy mieć zielone. O, takie. Teraz musimy zdjąć tą maseczkę na stówkę, bo już nie będziemy reniferami. I piszcie, kto lepiej na różnych filmikach, bo chyba mi wyłączą czaty. Jak zwykle. Czapki chyba nie. Może gdzieś tutaj znajdziemy właśnie jakąś twarz zieloną. Ale wątpię. To oczywiście usunę. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, ja mam porąbane rzeczy. Dobra, nie, nie, to nie.
Ja praktycznie nic mam. Ja praktycznie nic nie mam.
Naprawdę?
Tutaj tak ciężko znaleźć jakieś... No, tutaj tak ciężko znaleźć jakieś rzeczy.
No ja wiem. Ja dobrze wiem.
Nie, nie, spódniczkę.
Co? Oh my god, jak to się wpasuje w tło w ogóle. Okej, to musimy jeszcze wziąć zielone spodnie. O. Zielone spodenki. Teraz jestem cała zielona. Ale może nie. Może bardziej takie spodnie niż takie. No ale już dobra. To teraz usuniemy sobie spódnikę. Znaczy spódniczkę. A spódniczki były tutaj?
Tak, tutaj były spódniczki. Dobra, ja już prawie skończyłam, a ty jak, Kuba, sobie radzisz?
No, niedobrze.
Ha, ja dobrze. No, znalazłam zielone ćwi. Jestem zielona. Zielone, zielone.
Najgorzej.
O, jaki słodziak tam jest. Może coś jeszcze znajdę. Jakiegoś takiego choinkowego. Nie, nie. Znajdę. Ja już skończyłam.
Ja jeszcze nie.
Okej, to na ciebie sobie poczekamy i będzie małe cięcie, aż Kuba to zrobi.